Nieprawdziwe są informacje podane przeze mnie w dniu piętnastego września dwa tysiące osiemnastego roku podczas wiecu wyborczego Komitetu Wyborczego Prawo i Sprawiedliwość w Świebodzinie, że w ciągu jednego do półtora roku wydawana jest przez nas większa suma na drogi lokalne niż za czasów koalicji Platformy Obywatelskiej i Polskiego Stronnictwa Ludowego w ciągu ośmiu lat. Mateusz Morawiecki, premier rządu Rzeczypospolitej Polskiej.
Premiera na
I T V N.
A teraz czas mija, nostalgia zabiera cię, wychodzisz z szafy, zakurzona konsola.
И вот проходит время. Ностальгия берет над тобой верх, ты достаешь из шкафа запылившуюся приставку, где-то откапываешь картридж с некогда любимой игрой, потому что свою копию ты либо потерял при переезде, либо обменял на экшн-фигурку какого-нибудь супергероя.
Z niegdyś ulubionej gry, ponieważ straciłem swoją grę albo podczas przenoszenia, albo wymiany na figurkę dla jakiegoś superbohatera, z tym samym poczuciem satysfakcji, jak piętnaście rok temu pieprzyc głowę wielobarwnego ninja w brutalnej śmiertelnej bitwie.
С тем же самым чувством безумного удовлетворения, что и пятнадцать лет назад, отхерачиваешь башку какому-то разноцветному ниндзя в жестоком смертельном поединке. Да, вот за это я и люблю Mortal Kombat.
Tak, jest za to Inglości. Retrospekcja serii Mortal Kombat.
W niedzielę w I T V N.